Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie na naszym kolejnym temacie, gdzie dzisiaj będziemy zajmowali się osobą Ducha Świętego. I dzisiaj też to jest bardzo ciekawe odkrycie. Mam nadzieję, że macie doświadczenie Ducha Świętego, bo przecież przyjęliście sakramenty. Ale o tym zaraz troszeczkę więcej w dalszym wprowadzeniu. Bo może na początku w ogóle się trzeba zająć, kim jest w ogóle Duch Święty. Z tego względu, że często niestety widzimy go na przedstawieniach jako właśnie gołębicę, bardzo często utożsamiamy go z jakimś po prostu ptakiem albo nielotem, ale Duch Święty jest osobą. To jest trzecia osoba boska, równa Bogu Ojcu, równa e, Synowi, e, Trójca Święta e, jest tak naprawdę właśnie dowodem ogromnej miłości relacji, jaka istnieje pomiędzy tymi trzema osobami. Natomiast Duch Święty jest owocem miłości Ojca i Syna. I to jest właśnie tchnienie Ducha Świętego, które ciągle jest posłane tak naprawdę do nas, do Kościoła. To dzięki Duchowi Świętemu my, czy w ogóle wspólnota Kościoła istnieje, dzięki Duchowi Świętemu my możemy wyznawać wiarę. Dzięki Duchowi Świętemu możemy y, rozumieć Pismo Święte, możemy je interpretować. Dzięki Duchowi Świętemu y, my możemy sprawować sakramenty, tak? We wszystkich sytuacjach, kiedy ja sprawuję sakramenty, to każda formuła sakramentalna zaczyna się od wezwania Ducha Świętego. Bez Ducha Świętego nic w Kościele, więc tak naprawdę no, postać niesamowicie ważna i pewnie warto sobie też przypomnieć, że ona też jest niesamowicie ważną postacią w moim, w moim życiu osobistym. No i teraz, czymże jest Duch Święty? No Duch Święty jest tym, który dosłownie jest tym okazicielem łaski. Dary Ducha Świętego są czymś, co dosłownie mnie przepełnia, tak? Obecność Ducha Świętego jest czymś, co przepełnia moje życie. Tutaj mam akurat taki bardzo ba- ba- banalny przykład. Wyobraźcie sobie, że każdy z nas jest jak, jakieś naczynie, na przykład jak taka butelka. Tutaj faktycznie tej wody nie ma tak do pełna, ale właśnie o to chodzi, że działanie Ducha Świętego jest tym, co polega na wypełnianiu całkowitym nas łaską Pana Boga, tym, z czym przychodzi Pan Bóg. Więcej, On daje obfitość, nawet więcej niż my jesteśmy w stanie przyjąć. Oczywiście każdy z nas jest różnego rodzaju naczyniem, tak? Bo każdy z nas posiada różne charyzmaty. Co niektórzy posiadają ich więcej, co niektórzy posiadają ich mniej. Ale niemniej jednak, bez względu na to, czy to będzie takie naczynie, czy jakiś mały kubeczek, czy wielkie wiadro, bez względu na to Duch Święty zawsze nas przepełnia. Tak jest zawsze w stanie nas wypełnić do, do samego końca, tak żeby żadna, żadna przestrzeń nie została wolna, żebyśmy maksymalnie potrafili wykorzystać tą łaskę, z którą On przychodzi.
Na ostatnich zajęciach, kiedy podejmowaliście decyzję, aby wyznać Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, podjęliście decyzję nawrócenia, no to teraz można się zastanawiać, skąd wziąć siłę do tego, żeby to zrealizować. No właśnie odpowiedź jest tu. Możecie to zrobić dzięki Duchowi Świętemu. Możecie to zrealizować za pomocą Ducha Świętego, dzięki Jego łasce. Dlatego tak niesamowicie ważną rzeczą jest to, żeby właśnie otwierać się na łaskę Ducha Świętego. Wy otrzymaliście już Ducha Świętego w kilku sakramentach, które przyjęliście. I może to jest też takie właśnie fajne ćwiczenie, żeby sobie zrobić właśnie taką no, rozpiskę dat, kiedy przyjęliście jakie sakramenty. Ja wam szczerze się powiem, że no, nie żeby się chwalę, ale ja sobie kiedyś takie coś zrobiłem. Bardzo fajna sprawa. Właśnie najważniejsze daty z mojego życia, czyli dzień, kiedy w ogóle się pojawiłem na tym świecie, dzień mojego chrztu, dzień, kiedy przyjąłem pierwszy raz Komunię Świętą, dzień, kiedy przyjąłem sakrament bierzmowania i dzień, kiedy przyjąłem święcenia kapłańskie. Tak, więc pewnie będzie jeszcze jedna data dosyć ważna, czyli dzień mojej śmierci, tak? Bo już pewnie żadnych innych ważnych wydarzeń raczej się nie będę już spodziewał. Nawet zostanie proboszczem nie będzie aż takie ważne w porównaniu z tymi datami, które są właśnie tutaj. Więc pewnie jeszcze ostatnia data została do wypełnienia, czyli data mojej, mojej śmierci jako najpiękniejszy dzień, kiedy przecież idziemy spotkać się z Panem Jezusem. Ale właśnie, to są, w tych datach właśnie jest utkwiona dzień właśnie, kiedy działał Duch Święty jakby bardzo mocno w moim życiu, więc to jest coś niesamowicie ważnego, że takie doświadczenie pozwala nam napełniać się nadzieją, pozwala nam napełniać się przede wszystkim mocą, dzięki której mo- możemy działać, tak? Wy już przyjęliście sakrament chrztu, przyjęliście sakrament Eucharystii, bierzmowania. To już są trzy potężne sakramenty, w których naprawdę doświadczyliście pełni Ducha Świętego, w których doświadczyliście ogromnej mocy, z jaką przychodzi Duch Święty, więc może warto jakby na nowo właśnie rozpalić w sobie tą obecność Ducha Świętego. Jak to można zrobić? Można to zrobić w bardzo, bardzo prosty sposób. Po prostu poprosić o Ducha Świętego. I tak jak wczoraj, czy przedwczoraj, czy na ostatniej katechezie modliliśmy się o Ducha Świętego dla nas, modliliśmy się właśnie o to, żeby wyznać Pana jako Jezusa jako Pana i Zbawiciela, to teraz możemy właśnie pomodlić się o to, aby przyszedł do nas Duch Święty. Aby Duch Święty przyszedł do właśnie Twojego serca. O co trzeba tak naprawdę zadbać w tej sytuacji? Po pierwsze o to, że ja muszę chcieć przyjąć Ducha Świętego, to jest podstawa. Ja muszę prosić o to. To są jakby dwie rzeczy, które są, są jakby potrzebne o to. I teraz o tego Ducha Świętego możesz nie tylko i wyłącznie dzisiaj prosić. Za każdym razem, kiedy jesteś w kościele, za każdym razem, kiedy jesteś na mszy świętej, kiedy modlisz się, możesz prosić o Ducha Świętego. Ale dzisiaj jakby no zrobimy to w taki sposób, w którym no znowu ja będę chciał Cię poprowadzić przez tą, przez tą modlitwę, przez to doświadczenie. Więc bardzo Was proszę, żebyście się po prostu otworzyli na to. Ktoś, kto chce, Naprawdę poświęć swoje serce i, i otwórz się na to, z czym, z czym przyjdzie Duch Święty. A Duch Święty potrafi przychodzić z różnymi rzeczami. Potrafi przyjść z radością i faktycznie taki ogromny uśmiech pojawia się na naszej twarzy. Potrafi przyjść z oczyszczeniem. Potrafi przyjść z właśnie przemianą serca. Z tym, że ja mm, na przykład będę widział jakąś moją grzeszność, moją słabość i wtedy mogę się wzruszyć, mogą łzy polecieć. Z różnymi rzeczami przychodzi Duch Święty, więc tutaj nie ograniczajmy go, tylko jakby właśnie spróbujmy zaczerpnąć z tego, co Duch Święty chce nam dać w tym momencie. I naprawdę zapraszam Cię do tego, żebyś otworzył się w tej modlitwie i spróbował przyjąć to, z czym właśnie dzisiaj przychodzi Duch Święty do, do Twojego życia. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za moich uczniów, dziękuję Ci za każdego z nich osobna. Dzisiaj bardzo bym Cię prosił, Panie Boże, abyś przyszedł do życia każdego z nich bardzo osobiście. Dziękuję Ci za rodzinę. Dziękuję Ci za to, kim pozwoliłeś im się stać. Panie Boże, dzisiaj w taki ogromny sposób pragnę prosić Cię o Ducha Świętego dla, dla każdego z nich. Duchu Święty, proszę Cię, przyjdź do serca każdego z tych młodych ludzi. Przyjdź do jego, do jej serca, do jej codzienności. Pozwól doświadczyć swej mocy, swej potęgi. Duchu Święty, zabieraj serce kamienne, a dawaj serce, które żyje. Zabieraj to, co martwe, zabieraj to, co jeszcze grzeszne. I pozwalaj, aby mogli doświadczyć tego, czym jest wszechmoc, czym jest moc, z którą Ty przychodzisz jako Bóg. Przyjdź, Duchu Święty, i dawaj im siły, otuchy, nadziei. Daj im moc, aby byli w stanie przemieniać oblicze tego świata. Aby nie bali się pytać, nie bali się szukać Ciebie. Aby nie wstydzili się swojej wiary. Proszę Cię, przyjdź, Duchu Święty, z tym, czego oni na ten moment dzisiaj potrzebują. Z tym doświadczeniem, które pozwoli im przemienić swoje serce. Pozwoli na nowo im doświadczyć tego, kim jesteś. Proszę Cię, przyjdź, Duchu Święty.
Duchu Święty, dziękuję Ci za to, że przyszedłeś. Dziękuję Ci za to, że jesteś. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.